Witam, witam w tym ważnym, e, chciałem powiedzieć jubileuszowym, ale chyba nie, odcinku Hardmod. I tak, dzisiaj nie będę opowiadał, co robiłem, a opowiem o tym, co będę dzisiaj robił. I tak, czyli idę na smoka, tak w dużym skrócie. Tutaj zapas, zapasowe wyjście, tu sobie dam, jest ok, tu, co sobie przygotowałem, to sobie przygotowałem, póki co. Sobie jeszcze to ustawię odpowiednio. O, miałem więcej niż sądziłem. Skąd ja to wziąłem? Ok, zegar mi nie będzie potrzebny. Atlas w sumie też, ale zaraz go użyję. I tak, butelki będę sobie brał. Tutaj na pewno przyda mi się to. Na zapas to. I kilof, żeby był, to ten, bo będzie szybki. Ok. To będzie tutaj na ucieczkę. On tak się patrzy i tu też sobie usunę, będę miał to. Ok. Czy mogę iść? To jest... Trafiłem? Dobrze. Trafiłem dobrze. Ok. Sobie zapiszę. Już mogę to odstawić. To będę miał później do endu. I tak. O, dobra. Ok. Zaczyna się. I tak. Boję się, że tutaj zginę. Tych będę używał. Czy mi to się od razu ustawi? Nie wiem. Ale sobie sprawdzę. O, to się męczę. Gwiazdy spadały. A teraz co mogę powiedzieć? Ech. Ludzie. A, właśnie to. O, zapomniałem kompletnie. Tutaj tak. I tak. Dzięki temu będzie to działało. Mm. Okej. Trochę się boję zaczynać. No ja nie mogę. Za cholerstwo. Nie was to jeszcze jest. Dobra, idę. Początek tutaj. I chwila. Ech, słuchawki poprawiłem i tutaj sobie póki co zrobię taki mały... A to wolno idzie. To jest kilo? Nie no, powinno być szybko.
I co mogę powiedzieć? Czegoś przygotowałem. I bo sprawdzałem, czy jest coś nowego, co mogę zdobyć od smoka. I najwyraźniej nie ma. Cóż, trudno się mówi. Sprawdzam, czy to działa? Nie. To będę miał y, do ucieczki. W razie czego. Oczywiście totemy są. I biorę się za to. Czy to zadziała? Działa. Ok, nie będę musiał się tu martwić dzięki temu. Uuu, jak fajnie. Nie, całkiem mocno idzie to obrażenia. Tutaj idzie to. Albo nie idzie. Kurde. Coś mnie atakuje. Szczerze, ja się na to patrzę i już tutaj myślę, że tyle wystarczy. Ja serio myślę, że tu trudniej, trudniej, ale chyba nie będę musiał się tym martwić. Okej. Zrobię to, co miałem nadzieję zrobić. Okej, da radę. E, ten smok to będzie prościzna. Tutaj będzie trudno. I udało się i tak. Okej, fajnie. O. Się bałem, że umrę. I to widzę, że ostatni jest. Szczerze spodziewałem się większych trudów. A, jeszcze może powiem tro-, to, co mnie trochę zaskoczyło. A chodzi mi o to, że sprawdzałem sobie właśnie smoka i okazało się, że on ma dosyć niskie, niskie życie. Ja się spodziewałem jakichś pięciuset. A okazało się, że jest dwieście. Przy okazji też dowiedziałem się, że smok Endu to jest e, smoczyca. I nawet ma imię. Ja nie pamiętam jakie. Co uciekasz? Poza tym chcę też, też atak, do tego, żeby ten oddechy mieć. Skoro mi tak łatwo idzie. Hmm. Chyba nikt mi się nie uda trafić. Znaczy stwierdziłem tylko broń. Nie gadaj. O. A, a widzę, że mam... Nie. Obrażenie idą całkiem ładnie. I teraz... Dajesz.
Chcesz zginąć? Co? Weź jeszcze raz. Tak, dziękuję. To powinno dać większe obrażenia, ale... Mucha. Okej. Ogólnie będę go bijał mieczem. E, może z głowy mi wydropi. Nie wiem, coś ostrożnie się nisko trzyma. Powinien dodawać to właśnie. Chyba że to daje dwa. A, słyszałem o tym, że e, właśnie Endermany potrafią atakować. Ciemnie. Że właśnie Endersmoka potrafią atakować. Jak ja sobie z tym poradzić mam? Ech, cieszę się, że nie jest aż tak trudno, jak się spodziewałem. No chodź. Chodź. No, no właśnie. A, i okej jest. I to sobie zrobię. Nie, gdzie ty idziesz? Ech. No proszę cię, atakuj. Serio jestem zaskoczony, jak łatwo mi idzie. Ten enchanter naprawdę robił swoje. Muszę przyznać. O, w końcu. Dziękuję. No, jeszcze pięć. A nie wiem, po co mnie nie będą te buteleczki z smoczym oddechem, ale mogło się przydać. Zawsze coś. No chodź, chodź. Nie wiem, czy to się zsumowało trzy. O, dziękuję bardzo. I czas na koniec. To mi wszystko dosyć szybko ładuje. Myślałem, że te... Okej, teraz zmieniam się na miecz. Ej. Bo to... Ja się nie spodziewałem, że taki enchanter robił... Że te... Bo tak, bo to enchanter robił swoje. Broń sprawy jest potężna, ale enchanter robił swoje, że tak mało obrażeń mam. Cały czas regeneracja. Już nie widzę, żebym używał tych owocków. Że ja się spodziewałem, że będę się męczył i to by się zbytnio nie śpieszyło. No chodź. Się zaraz zabiję przez przypadek.
Szczerze spodziewałem się czegoś więcej. Co tu jest? Co to, co, co, co to? O. Uciekaj. Zawsze się teleportują później wszędzie, jak uderzę ich mieczem. A to dlatego, że dosłownie na mieczu mam z trzy efekty, które są trucizną, że tak powiem. O, jest już. Patrz. E, szczerze, mi się wydaje, że ja właśnie zabiłem smoka kresu e, tym, jak to się nazywa? E, jak to się nazywa? Cierniami. Serio. O, róża. Nie, nie wiem, e, dopiero się pojawiła. Ciekawe. E, czy coś z tego się robi? Tak, robi się coś. Dobra. O, dużo tego jest. Cóż, co mogę powiedzieć? Poszło lepiej niż się spodziewałem. Gadajcie mi, że to gdzieś uciekło, nie wiadomo gdzie. Czy właśnie straciłem to jajo? Leciało w tą stronę, więc zapewne tam jest. Nie wiem, jakoś tak się smoka pokonałem i nagle jakieś takie, że tak powiem, śnieży. Wszystko mi się zdaje. Wszystko lepiej widać. Nie gadaj. Ja je zgubiłem. Jak miło. Przy okazji, co można z niego zrobić? Ja smoka. Jedną broń. Ale nie, można jeszcze w ten sposób zdobyć. Więc nie będę narzekał. Dobra, się trochę pomęczę. Wow, ile to trwało? jedenaście minut. No bardzo szybko. Zwłaszcza, że biorąc pod uwagę, że tak trochę to się obijałem. Że tak może być, że tutaj gdzieś poleciało. O, to jest było na platformie, jeszcze to było trochę tego przejścia. Ciekawe. Ale to nie jest najważniejsze. Po co tu przyszedłem? Fajnie, że smoka pokonałem, ale to co ważne jest, to portal tamten. Gdzieś ciemno i cały czas jestem niewidzialny. Ech. Jednak nie działa.
Jak ja trzymam miecz i dosłownie jak ktoś mnie zaatakuje, to te wszystkie efekty z miecza się przerzucają na ten. O właśnie, jak widać. I umarł. Tego zbytnio tego nie lubię. A, znaczy niezbyt chcę trzymać miecz podczas walki. Ale naprawdę jestem przekonany, że dosłownie zdobyłbym coś mocnego dzięki temu. Aha, jak miło. Czemu nie mam pochodni? A, ja sobie znowu dałem muzykę i znowu zapomniałem skończyłem. Znałem życie. I co ma na swoje usprawiedliwienie? A to, że znowu zapomniałem ją zapętlić. Ja miałem o tym mówić, jak wchodziłem, ale kompletnie zapomniałem, znaczy kompletnie stwierdziłem, że lepiej się na tym skupiać teraz. To jest wysoko. To jest strasznie wysoko. Jak zdobędę elytrę, to dosłownie będzie to naprawdę krok milowy dla mnie. Bo dzięki temu będę mógł zarobić sobie skrzydła. I szczerze, to jest chyba taki mój największy wyczyn w tej serii. Okej. Okay. To mogę pochować, to mogę schować. To tutaj niech idzie. Okej, to. Wow. Jak zdrowie. Co prawda nie chciałem tego użyć przy tym, przy portalu, ale bez różnicy. Wiecie? Powinno działać. Bez różnicy. Wiem. <laughs> Cóż, <laughs> nie działa. Skoro ma działać. Ja sobie jeszcze pokręcę się. Skoro teraz nie wiem o czym mówić, ale pokręcę się tak gdzieś. Co to było? Pokręcę się tak z dziesięć minut i tą stronę wolę dla bezpieczeństwa. I jest. Żyję. I tak, to była jedna z rzeczy, które najbardziej chciałem. A, i fajnie. I tutaj jeszcze.
Tak, teraz mi zostaje szukanie twierdzy. O. Słyszałem, że są te przerzucone, ale nie spodziewałem się, że będę miał tak blisko. Znaczy słyszałem, oglądałem. Ostatnio... O, Ludo prawie zginął. Ostatnio e, Madzia robiła... Madzia, mówię, bo kiedyś właśnie był Madzi dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt dziewięć chyba się nazywa. I to tak przeszło, że Madzi się na nią mówi. To ona ma, ona w niku ma tą. E, tą serię teraz od nowa robi Minecrafta i właśnie też walczyła ze smokiem i łaziła po tym endzie. I stąd to wiem, że są. Bo ja osobiście zbytnio nie łażę po endzie nigdy na swoich światach. Jak jeszcze grałem, to zbytnio bardziej w tym zwykłym świecie siedziałem. Lepiej nie ryzykować. Okej. Teraz powinna iść muzyka normalnie, to może o nim powiem teraz, skoro mam czas. Ale ogólnie myślałem, że nie będę robił zbytnio, że nie będę miał zbytnio problemu z muzyką. I nie powinienem mieć teraz problemu z muzyką. Chyba że... Tylko właśnie zapomniałem. Chwila, moment. Co tu jest? Ja się sram pod siebie, że tutaj spadnę. I nie będzie trzeba będzie łazić. Niby mam te nieśmiertelne... Jak one się nazywają? Komuś się pomóż, to mógł spaść. Się wychyliłem. Te totemy nieśmiertelności. I myślałem też nad tym, żeby zdobyć ich więcej. Ale z jednej strony w Hacjendzie nic się nie pojawiało, nic się nie pojawiali. Więc trochę się bałem, że coś jest nie tak, że zepsułem. A jak patrzyłem farmy, to one się opierają głównie na najeźdźcach. Ale tak dla bezpieczeństwa jeszcze. Myślę, że jestem w stanie tam skoczyć, ale nie ma co. No, to jest Terramity na pewno. Nie, raczej nie ma żadnych dodatkowych modów do endu. Więc tutaj muszę powiedzieć, że na luzie. Że ja się dziwię, że to tak długo idzie, to rozwalanie tych kamieni endo, kamień endo. Ja serio jestem zdziwiony. Nie dość, że myślałem, że będzie szybciej, to jeszcze O, no to mi się wyżej spadnie. Nie spodziewałem się, że to będzie tak mocno się trzymać. I też jest. Ja to po prostu wrócę i sprawdzę, czy stąd widać. A, to pod spodem jest po prostu. Się bałem, że tego nie będę miał. Tutaj. To jest Tramiti. Boję się to kopać. Sobie zrobię przy okazji jeszcze to, żeby na szybko mieć. Tak, boję się, że to wybuchnie. Przy okazji jeszcze sobie wezmę to. O, to kamień to też nie jest dość łatwego. Jeszcze szczerze. Ale w sumie na termity to tak nie działa już. Bez różnicy. I chwilę trzeba czekać, żeby to się włączyło. Znaczy, żeby tego używać, ale zawsze. Kiedy wchodzi jedwabny, to tylko chyba może działać. Mi się wydaje. Jest, działa. Zaraz sobie sprawdzę, co to robi. Uuu, to jest to. Fajnie. Czy to normalnie też tak będzie szło? Rozumiem. O, to sobie to dam. Jeżeli czy będę miał problem. Ta. Nie działa szczęście. Cóż, to jest blok. Nie się nie dziwię. Dobra. To teraz szukać yy, twierdzy jakiejś. A sobie zawsze mogę wrócić. Z tym nie będzie problem. Yy. Się wydaje, że twierdzy tak nie znajdę. O, udało się. Skoczyłem przed tym wejściem, się bałem, że mogę zahaczyć. Ale najwyraźniej niepotrzebnie. Tutaj. Hmm. Chyba ja się wracam. Tak mi się wydaje. Tylko dwa mi wypadły. Co jest? A nie fart. Znaczy, to, że mam szczęście, nie znaczy, że będę miał tego dużo. Prawdę mówiąc. No to... <laughs> O ludu. Ale żebym się przeraził. O ludu. Ja pod siebie prawie robię. Którędy to się szło? Tędy. Jestem jest to, że nie wiem, w którą stronę iść. Ładna, tutaj jestem. Ech. Tam się... Nie mam pojęcia, w którą stronę jest to wejście. Chwila, moment. Tam to powinno to być. Czy tam powinny być wyspy, czy w tą stronę nie powinien iść. Ja tutaj znowu nie można przejść. Hmm. dwadzieścia dwie minuty. A w sumie mogę zrobić dłuższy odcinek, bo mam to gdzieś to, że dzięki temu, że nie będę montował. Tam spację. O właśnie, kurka, ja jestem głupi. A właśnie, jak mi tam przyciągnęło, to prawdopodobnie dlatego, że hak nadal działał i się nie spodziewał. I autor się nie spodziewał, że się będę teleportował. Dobrze. Okej, tędy teraz. Hmm, czy to coś do roboty? O, to jest pytanie. I chyba nie znajdę tej twierdzy. Tak łatwo. Bo tu nic nie widzę. Cóż, bez różnicy. Większej. Chyba ten to już jest no, spadek, więc będę uważał. Znaczy spadek, to już będzie przy twierdzy, znaczy przy twierdzy, przy portalu. I lubię skakać. To, to jest to, że tak szybko jest i można tak skakać, to jest fajne. I to mi się wydaje, że to byłem. I tutaj spadłem prawie. No, no to i tak skakanie to jest po prostu... Znaczy między tymi wyspami. To jest horror. A spróbuję zrobić tak. Nie, nie, nie wystarczy. A myślałem w sumie, żeby zrobić lepszy ten hak. Może być starczyło.
Mhm. Gdybym miał łóżkę, to bym pewnie teleportował to jeszcze szybciej. Znaczy teleportował, budował to od razu. Po staku. Tak kolumna. Nie pomyślałem o tym. Gdyby wiedziałem, że będę z tymi wyspami latał, ale, ale nie spodziewałem się tego. Ja za dużo mówię o ludu. Wydaje mi się, że już kiedyś to miałem coś podobnego. I teraz dużo mówię. Raz miałem takie coś, że stwierdziłem, że będę mówił... Tak, teraz właśnie mówię rzeczy niepotrzebne. Raz stwierdziłem, że będę mówił denerwujące na rzeczy, które mnie tak bardzo, tak bardzo, bardzo. Takie, że niemożliwe, prawie niemożliwe do wytrzymania. No takie. I ostatecznie okazało się... Aha. Dobra. Ostatecznie okazało się, że ja za dużo tego mówię, więc stwierdziłem, że dobra, przestaję to mówić. E, znaczy, przestaję używać tego denerwujące w przypadkach, kiedy... O ty draniu! O ty draniu, oddawaj. Ja tego będę używał. Że przestanę tego używać e, w przypadkach właśnie takich skrajnych. I nagle się okazało, że ja tego nie używam wcale. Więc najwyraźniej dużo rzeczy mnie denerwowało. Co mam powiedzieć? Koniec serii? E, nie, raczej nie. To dopiero początek raczej takiego ważnego elementu. Bo może przyspieszyć spacją. Ciekawy. Mhm. Nic nie rozumiem. Dobra. No to było na tyle. I żegnam się w napisach końcowych. O, coś, niezrozumiałego, coś niezrozumiałego. No jest to tyle. Do zobaczenia.